Lokata na niemalże trzydzieści procent. Czy to możliwe? Zapraszam.
Kacper Bisanz przedstawia SmartLife.
Inwestowanie. Wiele osób świadomie inwestuje, wiele osób myśli, że nie inwestuje, ale tak naprawdę niezależnie od tego, czy masz tysiąc złotych na koncie, czy milion złotych na koncie, to i tak inwestujesz, w tym przypadku akurat w polską złotówkę. I yy, widać to teraz, kiedy obserwuję wycenę bitcoina. W chwili, gdy, gdy, go, gdy to nagrywam, kosztuje sześćdziesiąt siedem tysięcy dolarów, może, może bliżej nawet sześćdziesiąt siedem i pół tysiąca dolarów. I okazuje się, że w niektórych walutach już jest to historyczny moment, czyli A T H, czyli najwyższa cena w historii. W dolarach jeszcze nie, w dolarach brakuje jeszcze około dwóch tysięcy dolarów do najwyższej ceny bitcoina w historii, ale niektóre waluty, jak na przykład juan chiński, już straciły na wartości, więc po prostu w ich walucie już jest to rekord. I teraz pogadamy sobie o bezpiecznym inwestowaniu i niebezpiecznym, że tak powiem, czyli tym mniej ryzykownym i bardziej, bo wiadomo, że zawsze inwestowanie wiąże się z, z ryzykiem. Nawet jak sobie zainwestujesz w obligacje skarbowe, no to bywały już takie kraje, które tych obligacji potem nie skupowały, bo miały problemy, takie problemy gospodarcze. Więc czy istnieje lokata na dwadzieścia dziewięć procent w skali rocznej? Odpowiedź jest dwojaka. I tak, i nie. Zanim do tego dojdziemy, oczywiście szybka informacja. Pod tym filmem jest link do premierowej listy zapisów na moją książkę. Książka będzie o tym, jak mądrze wykorzystywać swoje pieniądze, jak mądrze inwestować, jak inwestować tak, aby i doświadczać podróży, i doświadczać gadżetów, samochodów i wszelkiego typu rzeczy, przedmiotów, które szczególnie facetów cieszą, ale kobiety również, bo na przykład jest cały rozdział o luksusowych torebkach. Więc e, książka będzie w połowie roku, link jest poniżej. A teraz lecimy. Lokata. E, zacząłem porównywać mm, utratę waluty na, na bazie, na bazie wyceny bitcoina nieprzypadkowo, ponieważ mm, inwestuję do jakiegoś czasu, nagrywałem o bitcoinie, e, że po raz pierwszy nagrywałem pewnie jak był warty tam kilkanaście tysięcy dolarów, ale tak e, ostatnio no to dwadzieścia tysięcy, czterdzieści dwa tysiące dolarów. Teraz nagrywam, kiedy ma sześćdziesiąt siedem i zaraz zobaczymy ile, bo jestem w korku, mogę sobie pozwolić. E, o, spadł na sześćdziesiąt sześć tysięcy dwieście osiemdziesiąt, e, spadł od rana. Dobra, więc sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem tysięcy. I teraz Wiele osób mnie pyta, czy dalej warto inwestować, mimo że e, Bitcoin się potroił od, od mojego pierwszego nagrania sprzed e, ponad roku. I jeżeli ktoś o to pyta, znaczy, że jest nowicjuszem i nie wie jeszcze, czym jest aktywo pod tytułem Bitcoin. E, wszystko zależy od tego, e, jakie masz podejście do ryzyka i na ile rozumiesz fundament Bitcoina. Natomiast ja zawsze do inwestowania podchodzę, podchodzę jak do kasyna, ale, ale szacuję, czy ja jestem po stronie kasyna, czy po stronie grającego. Już tłumaczę, o co chodzi. Jeżeli stawiasz na czarne i czerwone, no to szansa, że, szansa, szansa, że wypadnie czarne lub czerwone, jest czterdzieści tam około siedem procent, bo jeszcze jest zero lub dwa zero. Więc na sto tur-, turlnięć, że tak powiem, statystycznie czterdzieści siedem razy wypadnie to, co ty obstawiłeś, czyli albo czarne, albo czerwone. Ale pięćdziesiąt trzy razy nie wypadnie. A w związku z tym, że jak obstawisz na, na przykład czarne, to się mm, stawka podwaja, czyli stawiasz złotówkę, stajesz dwa złote, no to po takich stu próbach będziesz miał czterdzieści siedem razy podwojenie, czyli, czyli zarobisz dziewięćdziesiąt cztery złote, a stracisz sześć złotych, tak? Czyli będziesz sześć procent do tyłu. Więc tutaj to nie ma sensu. Kasyno jest bez sensu. Więc ja podchodzę do, do inwestowania w taki sposób, że patrzę na, po angielsku to się nazywa risk to reward, czyli ryzyko do nagrody. Jeżeli by w tym kasynie było nie podwojenie, a potrojenie, no to po stu próbach czterdzieści siedem razy by ci się potroiło i wtedy miałbyś tam sto czterdzieści kilka złotych ze stu, tak? Więc wtedy to by miało sens. Wtedy powinieneś siedzieć tylko w kasynie i to by, powinno być twoje życiowe zajęcie, ale tak nie jest. Więc ja zawsze patrzę, czy risk to reward jest dobry. Oczywiście w kasynie ten risk jest znany, jest wyliczalny. Możesz go co do ułamka procenta wyliczyć, na ile to się nie opłaca. Natomiast w normalnym życiu rzadko tak jest. Natomiast akurat dzisiaj jest taka sytuacja, że jak ludzie mnie pytają, czy Bitcoin urośnie, no to ja uważam, że to, żeby zrobił powyżej A T H, czyli powyżej um, historycznego szczytu sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, to jest formalność, tak? Czyli jak dzisiaj mamy sześćdziesiąt sześć tysięcy, to powiedzmy, że plus dziesięć procent, że zrobi, dla mnie szansa na to jest dziewięćdziesiąt procent. Ale to oczywiście nie jest porada inwestycyjna, to jest subiektywne. Być może będzie jakiś czarny łabędź, coś, coś czego nie przewiduję. No i być może ten Bitcoin spadnie. Natomiast dla mnie jest to e, praktycznie oczywiste, że w takim zakresie plus dziesięć procent to jest to oczywiste, że to zrobi. E, oczywiście oczy-, mówiąc oczywiste, mam na myśli, że szanse są bardzo, bardzo, bardzo duże.
Więc jeżeli, e, więc jeżeli szacuję tutaj ten risk, risk to reward, czyli e, ryzyko, e, ryzyko szacuję może nawet na pięć procent, a zysk na dziesięć procent, no to jeżeli bym zrobił dziesięć razy taką inwestycję i, e, i wtedy pół tej inwestycji by, czyli te pięć procent by się ulotniło, to i tak byłbym do przodu. Nie wiem, czy nie, czy nie jest to zbytnie uproszczenie, ale myślę, że ktoś, kto tam sobie liczy, to rozumie, o co mi chodzi. I teraz, więc czy warto inwestować? Ja uważam, że warto, bo jest duża szansa, że Bitcoin zrobi około stu tysięcy dolarów, może powyżej stu tysięcy dolarów, ale to też trzeba wiedzieć, kiedy, kiedy wyjść, jak wychodzić i tak dalej. Więc dzisiaj nie chciałem mówić o Bitcoinie. E, tylko odpowiadając na pytania, uważam, że dalej warto inwestować w Bitcoina, mimo że jest to e, dużo gorszy czas i dużo, dużo większe ryzyko i dużo mniejszy profit potencjalny niż był e, w ostatnich miesiącach. Ale dalej uważam, że warto. Dlaczego tak, uwa- dlaczego, e, tak uważam? Bo gdybym tak nie uważał, to bym wyciągnął wszystkie pieniądze, a tego nie robię. Wręcz przeciwnie, jeszcze ostatnio e, nadwyżki się pojawiły, akurat w takim okresie, a nie innym, i też dołożyłem e, przy około sześćdziesięciu dwóch tysiącach dolarów. Ale jest coś innego, czym się chciałem z tobą podzielić i dochodzimy do konkluzji tego filmu. Otóż jest coś, coś takiego, są to, jak stablecoiny. Stablecoiny to są kryptowaluty, które mają, swo-, mają swoje odbicie w na przykład dolarze, euro e, czy innych e, popularnych walutach. I teraz jest kilka takich odpowiedników dolara. Jest to na przykład Tether, jest na przykład U S D C e, i, e, i te kryptowaluty mm, służą do tego, że jeżeli ktoś chce dzisiaj e, się skeszować, czyli sprzedać swojego bitcoina czy inną kryptowalutę, a nie chce wychodzić do złotówki, do dolara, do euro, to może, może kupić taką kryptowalutę za bitcoina, czyli sprzedać tego bitcoina za na przykład Tethera, czyli odpowiednik dolara. Po co to wszystko? Czemu to jest akurat lepsze w tym przypadku niż dolar? Dlatego, że w większości krajów jest tak, że w momencie, kiedy sprzedajesz kryptowalutę za fiaty, czyli za normalne, popularne waluty, to zachodzi obowiązek podatkowy, czyli trzeba zapłacić podatek. A być może ktoś chce sprzedać dzisiaj, a jutro znowu kupić, tak? To nie chce od razu płacić tego podatku, tylko chce tymi pieniędzmi obracać. I wtedy do tego służą stablecoiny, między innymi do tego, bo stablecoiny też mają inne e, funkcje. Na przykład, jeżeli chcesz dzisiaj wysłać większe pieniądze przelewem bankowym, to pewnie wiesz, jak to wygląda, jeżeli wysyłasz to w Polsce, a co dopiero za granicę. E, długo to trwa, dużo kosztuje i tak dalej i bardzo dużo osób używa stablecoinów do, do wymiany wartości.
do kupowania jakichś nieruchomości za granicą i tak dalej, bo jest to po prostu tańsze i wygodniejsze i szybsze. Więc te stablecoiny mają swoją funkcję. No i teraz tak, w czasach bessy można mm, robić takie, nazwijmy to lokaty, bardziej konta oszczędnościowe, również ze stablecoinami. Polega to na tym, że um, są dwa rodzaje. Um, za, e, takie jak lokaty, czyli że zamrażasz pieniądze na jakiś czas i jeżeli wyciągniesz wcześniej, wcześniej, to tracisz odsetki, i elastyczne jak konta oszczędnościowe, że po prostu w każdej chwili możesz te pieniądze wyciągnąć, ale, ale jeżeli wyciągniesz, to dalej zachowujesz swoje odsetki. Więc te elastyczne są bardzo, bardzo wygodne. Oczywiście one płacą przeważnie mniej niż te, te stałe. To się nazywa w świecie kryptowalut stakingiem. No i teraz zalogowałem się ostatnio na giełdę Binance. Linka też dam pod spodem, jakby ktoś chciał, bo akurat tam jest ta oferta. I patrzę na elastyczny staking na Tethera, a tam pokazuje mi dwadzieścia dziewięć procent w skali rocznej. Czyli jeżeli sobie dzisiaj kupisz te Tethery, które są odpowiednikiem dolara, to tyle płacą. Tyle płacą dziś. Jutro mogą płacić trochę mniej, czyli oni wpłacają codziennie te odsetki według danego kursu, um, znaczy kursu procentu rocznego. Czyli jutro może być dwadzieścia osiem, albo trzydzieści, albo dwadzieścia pięć. W czasach bessy, kiedy kryptowaluty są nisko, to te odsetki wynoszą kilka procent, sześć, siedem, a w czasach hossy dużo, dużo więcej. I teraz, czy to jest faktycznie taka lokata? Czy to jest się nie różni niczym jak dać złotówki albo, albo dolary na konto oszczędnościowe? No nie do końca, bo jest kilka ryzyk. Natomiast tutaj uważam, że risk to reward jest dalej atrakcyjny. Po pierwsze, sam Tether w sobie może upaść. Wiele takich było plotek, że Tether to jest pranie brudnych pieniędzy, że oni nie mają pokrycia w dolarach i tak dalej. Ostatnio pod koniec tamtego roku F B I nawet ich sprawdzało i wszystko wyszło ok. Czyli można, z, z, można założyć, że ten Tether jest firmą uczciwą i, i że nie upadnie, ale jest takie ryzyko, tak? To jest jakby kolejne ryzyko. Szansa, że złotówka upadnie tak po prostu raczej nie jest duża, więc tutaj to ryzyko na pewno jest większe niż gdybyśmy to mieli na koncie oszczędnościowym w złotówce albo w dolarze. No dolar, żeby upadł, to w ogóle już się musiałoby bardzo dużo wydarzyć. Więc jest takie ryzyko, małe, ale jest. Drugą kwestią, tylko gdyby Tether upadł, to też jeżeli inwestujesz w kryptowaluty, no, no to również Bitcoin spadłby bardzo, bardzo w dół, pewnie, nie wiem, siedemdziesiąt procent, osiemdziesiąt procent, nie mam pojęcia, ale pewnie coś w tym w przedziale. I teraz tak, jeżeli masz takie, takie duże odsetki, to jeszcze trzeba gdzieś to trzymać, tak? I akurat tutaj to oferuje giełda Binance, największa giełda na świecie, ale ona również może upaść, coś się może wydarzyć. Ostatnio nawet S E C, czyli Komisja Nadzoru Finansowego w Stanach, miała miała proces z Binance'em i w końcu skończyło się to grubą ka-, karą, bardzo grubą. Ale Binance miał na to pieniądze. Więc, ale zawsze jest też szansa, że taka giełda upadnie. Już wiele dużych giełd upadało, więc jest też taka szansa. Więc tutaj są dwa ryzyka. Raz, że Tether sam w sobie może upaść, dwa, że giełda. Szansę na to dzisiaj daje na około pięć procent, może dziesięć procent. Dzisiaj płacą dwadzieścia dziewięć procent za zatrzymanie Tethera, więc uważam, że warto pod jednym warunkiem, że nie, nie masz, nie wrzucisz tam z całych swoich pieniędzy. Mały problem techniczny, ale już jestem. Także szanse są bardzo małe, że upadnie, e, upadnie giełda i Tether, a jest do wygrania trzydzieści procent. Fakt faktem, że tutaj jest trochę wszystko albo nic. Jeżeli Tether by upadł albo Binance, to, to rzeczywiście tutaj można liczyć się ze stratą połowy lub całości nawet kapitału, ale i tak szansa na to, ja powiedziałem pięćdziesiąt procent, myślę, że to jest bardziej jeden procent, ale jest jednak na jeden procent szansy. Także myślę, że, że jeżeli liczymy jeden procent, to wtedy risk to reward jest ok. Także wtedy warto. Oczywiście możesz też stakeować inne rzeczy typu Bitcoin, Ethereum, inne kryptowaluty, ale i ten film kieruję do osób, które nie chcą super ryzykować, tylko myślą o, o czymś lepszym niż lokata, czymś odrobinę bardziej ryzykownym, ale dającym aż taki procent. Tak jak mówiłem, dzisiaj pokazuję to dwadzieścia dziewięć procent z groszem, e, jutro może pokazać mniej, ale każdego dnia wypłaca odsetki, więc e, jeżeli stwierdzisz na przykład, że po czasie e, to płaci już piętnaście tylko procent, e, to, to możesz to odpuścić i, i te pieniądze po prostu wypłacić. Co ważne, mm, ja już to robię od kilku lat. Ja już robię to od kilku lat, bo jeżeli mam, czekam na korektę, czekam na, na zakup bitcoina, to wtedy sobie trzymam przygotowane stablecoiny na, na zakup, wtedy trzymam je właśnie na, na stakingu i testuję to od siedmiu lat i faktycznie to działa. Także rzeczywiście y, mogę polecić, oczywiście nie bez ryzyka, ale y, sam z te, sam z tego korzystam. Powstaje też pytanie, skąd się biorą tak duże odsetki? To jest normalne, mądre pytanie. E, otóż najpierw miałem te, też taki znak zapytania w głowie, ale tu jest akurat to logiczne. E, Tether e, ma depozyt w, e, w dolarach i oni tymi dolarami obracają, czyli oni też e, inwestują, ale inwestują też w bitcoina. I oni też skupowali bitcoina po kilkanaście tysięcy, po kilkadziesiąt tysięcy dolarów, kilkadziesiąt, mówię o tych pierwszych dziesiątkach, dwadzieścia trzydzieści, więc oni na samym bitcoinie są ki-, setki procent do przodu. E, więc jeżeli ty wpłacasz tam dolara, dostajesz stablecoina, oni do tego dolara mogą kupić sobie kryptowaluty i, i też nimi obracać. Także te E, te procenty są w miarę, w miarę, chociaż to jest bardzo duży procent, ale w miarę ro-, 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 można zrozumieć mechanizm, z czego to wynika. I tak jak mówię, być może coś się kiedyś wydarzy na, e, na mój, e, na mój rozum i na moje podejście do ryzyka, na moje, na moje podejście do stresu. To jest ok, to jest jak najbardziej ok, ale ty sam musisz decydować, czy w tych dziwnych czasach, kiedy jest duża inflacja, e, kiedy jest sporo sposobów na zarabianie, czy taka lokata, nazwijmy to, czy bardziej konto oszczędnościowe w stablecoinach jest dla ciebie. Dla porównania, e, druga kryptowaluta, e, drugi stablecoin, e, U S D C dzisiaj pokazuje osiem procent, tak? E, czyli dużo, dużo mniej za, e, za konto oszczędnościowe, że tak powiem, a U S D T, U S D T, czyli Tether, w tym momencie już dwadzieścia dziewięć przecinek osiem, czyli trzydzieści procent, trzydzieści procent odsetek i no jest to, jest to niesamowite, ale myślę, że jakąś małą kwotę, e, albo nawet większą na, e, na miesiąc, dwa, trzy, e, dlaczego nie? Oczywiście ja i tak uważam, że lepszą inwestycją byłoby kupno bitcoina i trzymanie, ale nie każdy rozumie kryptowaluty, nie każdy też będzie wiedzieć, dlaczego warto trzymać i jak, na przykład jak spadnie minus trzydzieści procent, to wiele osób nie wytrzyma tego psychicznie i sprzeda, więc, e, więc też nie mogę tego tak, e, po prostu polecić w krótkim, kilkunastominutowym filmie. Natomiast inwestowanie w Tethera być może w tym przypadku ma sens. Czy ma? To już sobie oceń sam. A tymczasem co? Hakuna Matata, wszystkiego dobrego, cześć!
Subskrybuj kanał Kacpra i uśmiechaj się każdego dnia.